Elo, elo, trzy dwa zero, hehe. Słuchajcie, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Nagi i dzisiaj odbierzemy sobie nagrody za Division Rivals. Udało się wbić, widzę, pierwszą yy, rangę. No i tak się zastanawiam, czy wziąć te pięćdziesiąt tysięcy monet. No ale to by było bez sensu, więc weźmiemy sobie paczki wymienne. Zobaczmy jeszcze tylko, zanim otworzę, kogo możemy trafić, czy jest ktoś ciekawy. Jest Lewandowski, tu już widzę. Lewandowski, Ilić, Vardy. O, takim Sonem to bym nie pogardził. Ciekawe, ile taki Son kosztuje. Eee, L B, Son. Ła. Słuchajcie, celujemy w, w Sona albo w lewego. Lewy pewnie też coś jest wart. Jakie tu mamy paczki? Paczka za trzydzieści pięć, dwa dwadzieścia pięć i za ileś. No to zacznijmy może od tej paczki, bo jest chyba w niej najmniej zawodników. Czy będzie walkout? Walkoutu nie ma niestety. Ekranów też nie. Elo, kto to mógł być? Dalbert? Pewnie nikt lepszy. O, Wendel. Yy, tak. Kondycję wezmę, reszta. A w sumie może ich zostawię, bo tak teraz przemyślałem, jak są te S B C, może jakieś S B C sobie zrobię z Ligi Mistrzów na szybkości. Yy, drugą paczką, no to nie wiem, niech będzie ta paczka, mega paczka i tu już musi być walkout. Dawajcie walkout. Nie ma walkoutu. Słuchajcie, bardzo dawno już nie miałem walkoutu, nawet nie ma banerów. Boże, co za tragedia. Smalling, wow, wow. Żal. Kondycję wezmę. E, o Jezus Maria, ale tragedia. Tragedia te nagrody wam powiem, bardzo. No i ostatnia paczka, no chociaż tu, nie? Bo żeby mi się cokolwiek zwróciło. No nie ma walkoutu, o Boże, ale żal. Nawet nie ma ekranów. Tragedia. Trzeba było wziąć te pięćdziesiąt tysięcy monet. O Jezus. No niezła tragedia się zrobiła. Słuchajcie, ale żeby ten odcinek nie był taki krótki i bez sensu, to chcę wam powiedzieć coś, co fajnego zauważyłem, bo jest S B C Ogulama. Ja go kupowałem po trzydzieści dwa trzydzieści trzy tysiące i powiem wam, że kupiłem parę tych kart i powolutku sobie schodzi za te czterdzieści tysięcy praktycznie. Powiem wam, że idzie go wyrwać bezproblemowo za te trzydzieści trzy tysiące nadal. Yy, także polecam zainwestować sobie kasę. Yy, tym bardziej, że jego cena przed wyjściem S B C była około czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu tysięcy. No i ludzie zaczęli go wyprzedawać, bo zaczęli go robić. No i cena teraz tych kart jest trochę więcej, ale to S B C się już kończy niedługo, więc cena w-, Zwróci, wróci do poprzedniego stanu i możemy na pewno coś na tym zarobić. E, no i co tutaj? Rozbudowa premium. Ja nie mam tych zawodników, no to może zróbmy sobie jakieś szybkie S B C. E, co tutaj potrzeba? Jakość piłkarzy, dokładnie złoty. Dobra. Weźmy tu, wyszukajmy, kogo my, ja tu mogę oddać. Tych to bym nie chciał, osiem trzy. E, dobra, no to Smallinga już mogę oddać. No i tu to już wszystkich chyba jak leci. No tego Hurtado to ja muszę chyba sprzedać. Tylko pytanie, czy on jeszcze jest w cenie. E, o nie, o nie, najgorzej. Najgorzej zrobiłem, bo nie, nie w tą stronę przesuwałem. E, I trochę to wyszło nie tak jak chciałem, no ale dobra. Hmm. Mamy sześciu, teraz jakiegoś bramkarza. Niech będzie tu kolega ten pasuje. No niech będzie ten, będzie pasował ze Smallingiem. Jakiś obrońca. Yy, S P O mamy jakiegoś? Nie mamy. Mm, a S P? O, S P jakieś jest, ten P P. Mm. O, tak. Mamy Jarmolenko też, można go przepalić, jakiś napastnik. Na pewno się znajdzie. Zresztą nawet chyba ten wystarczy, nawet nie trzeba przepalać. Więc jeszcze zrobimy szybkie wzmocnienie, no chociaż tu może jakiś walkoucik, no bo tak trochę słabo by było. Kurczaczki pieczone. No, złote paczki otworzyłem. Dobra, ostatnia paczka na dziś. Czy uda się walkout? Tu nie ma niestety. No ekrany są, ale kto to będzie? Francja, S P, Kondogbia. Serio? Kondogbia? <laughs> A dlaczego on... O Boże, dlaczego Kondogbia ma jeszcze y, kartę z Francji? O żal, ale ta karta to naprawdę jest droga. <laughs> O Jezus. Bo on dostał zmianę narodowości, ale dlaczego ta karta dalej jest w grze? O Boże. Ale fajnie, fajnie, bo zawsze lubiłem, szczerze wam powiem, grać Kondogbią. O, ho, ho, ho. Słuchajcie, ja może zrobię krótkie cięcie, może przygotuję jeszcze tą paczkę za, z jakimś tam zawodnikiem. Słuchajcie, wiecie co, przemyślałem i szczerze nie będę robił tego S B C. Z tego względu, że kuźwa, wydać sto koła na piłkarzy niewymiennych, no nie widzi mi się, szczerze to zbieram teraz na Gullita, tego baby i no trochę mi jeszcze brakuje, ponad pół miliona, ale uzbieramy spokojnie.
Jezus, dlaczego ja piszę Gullit, Gullit, o, jest Ruud Gullit. Na tą kartę on kosztuje około miliona i właśnie na niego zbieram i myślę, że nie ma sensu po prostu wydawać tych pieniędzy na kartę niewymienną, bądź co bądź. Tak naprawdę jakbym trafił Neymara, to jeszcze bym go jakoś tu wpasował, ale potem no tak średnio, tak średnio bym powiedział. Także jeśli się podobał Wam odcinek, mimo tego, że nie było tego S B C, zostawcie łapkę w górę, napiszcie, w co Wy zainwestowaliście. Też ponadto poza Ghulamem zainwestowałem, już Wam powiem w co, bo zainwestowałem w Mi Dabura, ale to tylko takie sześć kart, bo jeszcze jedna jest na liście transferowej, cztery sztuki tego tutaj oto Anglika i Dabura. Trochę się spóźniłem, nie kupowałem go, widzi-, tak jak widzicie, za dwadzieścia parę tysięcy, porównaj cenę. No on już chodzi po dwadzieścia siedem, tak dwadzieścia sześć. Na licytacji udało mi się go wyhaczyć, więc myślę, że go sprzedam z zyskiem fajnym. Ale to nie był, nie nadawało się po prostu na odcinek, bo mówię, sześć kart to nie ma co pokazywać. Ale jeśli byście chcieli, no to z tego Team of the Week e, nagram odcinek. Zostawcie jakąś łapkę w górę, komentarz, że chcecie taki odcinek z inwestycji, e, to na pewno coś nagram i podzielę się z wami radami. Także jeśli się jeszcze ostatni raz już mówię, jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, cześć!
Dos, tres, hey!